Słowo Boże nas zatrzymuje. Chcę zacząć od tego, że nie jest to po prostu wycieczka. Ruszamy na pielgrzymkę. Ruszamy do świętego miasta, do miejsca, gdzie są fundamenty naszej wiary, fundamenty chrześcijaństwa. Ta ziemia jest zroszona, przesiąknięta krwią chrześcijan, którzy oddali życie za Chrystusa. Więc jedziemy do świętego miejsca. I dzisiaj Bóg bardzo wyraźnie, na nowo przypomina nam, że przed każdym z nas zawsze jest wybór. Dobra lub zła, szczęścia lub nieszczęścia. Ta pielgrzymka to też pewien wybór. Bóg bardzo wyraźnie sygnalizuje, że możesz wybrać. I mówi: wybierajcie więc życie, abyście żyli wy i wasze potomstwo, miłując Pana, Boga swego, słuchając Jego głosu, lgnąc do Niego. Moi drodzy, zapraszam was do tego i myślę, że Pan Bóg w moim imieniu, by przylgnąć do Niego. Jest to bardzo plastyczne i mocne słowo. Lgnąc do Niego. W psalmie wyśpiewaliśmy o, o tym, że człowiek jest szczęśliwy, kiedy słucha głosu Boga, jest blisko Niego, jest podobny do drzewa, które zapuszcza korzenie w kierunku wody. Lgnięcie i te korzenie to jest coś bardzo bliskiego. Kiedy roślina usycha, ona wręcz wydłuża swoje korzenie. Były takie drzewa, wokół których nie było wody i korzenie miały wiele metrów, bo korzeń ciągnie do wody. To jest dla nas obraz, byśmy podczas tego wyjazdu e, przeżyli naprawdę nasze takie pierwsze rekolekcje wielkopostne. Byśmy przylgnęli do Pana swoim sercem, swoimi myślami. Owszem, też odpoczęli, też się ucieszyli tym wyjazdem, ale Bóg zaprasza, byś przyjął Jego szczęście, którego polega na tym, że twoje serce przylgnie do Niego. Przylgnie do Jego myśli, przylgnie do Jego słów. Mamy w tej kaplicy przepiękny krzyż. Dla nas, chrześcijan, drzewem życia jest krzyż. I w Ewangelii też słyszymy o krzyżu, żeby wziąć krzyż, ale nie tylko jako umartwienie, Bóg zaprasza nas, byśmy przylgnęli do krzyża jako czegoś, co nam daje życie. Byśmy napili się soków życia, byśmy spożyli owoc życia, którym jest Jezus. To jest sedno każdej Eucharystii, bo z drzewa krzyża spożywamy owoc, który nas uzdrawia, ciało Chrystusa. Myśląc więc o tym, z czym jedziemy, pomyślmy o tych też, którzy zostali, by ta nasza msza, ten nasz, ta nasze pielgrzymowanie swoimi też skutkami objęło tych, których kochamy. Bo w dzisiejszym słowie jest też o potomstwie. Jeśli ty przylgniesz do Pana, twoje serce, twoje myśli, jeśli ty się nim nasycisz, to trzeba ufać Bogu, że te owoce spłyną też na twoje potomstwo, na tych, z którymi żyjesz na co dzień, by ogarnęła ich wiara, głęboka miłość i też by te osoby jeszcze bardziej przylgnęły do Pana. Zechciejmy dziś bardzo mocno, patrząc na ołtarz, patrząc na hostię, patrząc na kielich, byśmy wyrywali nasze serce w kierunku przylgnięcia do Pana, bycia jak najbliżej. Bo Pan jest hojny, a Jego miłość dla nas naprawdę chce się objawić bardzo konkretnie. Czego najlepszym przykładem jest to, że lista grupy się bardzo dynamicznie zmieniała. Nawet w ostatnich dniach, w ostatnim tygodniu, w ostatnim dniu. Nie jest przypadkiem, że tutaj jesteś. Naprawdę. Bóg porusza nasze serce tak czy inaczej, różnymi motywami. I z jednej strony to my przychodzimy do Niego na tę mszę, ale tak naprawdę to On przychodzi do nas, by z nami ruszyć na tę pielgrzymkę. I wierzę też, że chce mówić do ciebie przez kogoś, kto jest z tobą w pokoju, przez przewodników, przez tych ludzi, którzy są w całej grupie. Chce mówić, chce przemawiać, chce być blisko. Ale jednocześnie być może też Pan chce coś od ciebie usłyszeć, co ty mu powiesz. Amen.